Temu youtuberowi udało się zdobyć 1000 petów w swojej kolekcji. Jak to zrobił? Zobaczcie sami, bo to jest epickie. Odcinek u PietrekPlays, zostawcie lajka u niego i zobaczymy ten jego filmik. Ciekawe, co tu się wydarzy. Jak to jest możliwe? Ja nie mam takiej kolekcji. Patrzcie, 999 petów. A to jest 98%, tak? Dobra, i co on tutaj zrobi, żeby mieć to 1000? Idzie do Dark Matter maszyny. I co teraz? Co on zrobi? A, Easter Caty robi na Dark Matter. 4 godziny musi czekać. Albo może wydać Robuxy, prawda? Chciałbym podziękować Planetogenne za tego przecudownego fanarta. Dziękuję. A także Sus z Polski za użycie mojego kodu BROTTV w Fortnite za 800 i tutaj nie wiem, za jaką kwotę nie jest napisane, ale dzięki bardzo za wsparcie, moi drodzy. Kod BROTTV. Wbijajcie też na mojego Discorda, link w opisie i w komentarzu, tam możecie wrzucać te zdjęcia. No dobra, on teraz odbiera prawdopodobnie tę nagrodę i co tutaj będzie? Jest! Jest Dark Matter. No i co? I co teraz? A, udaje się do tego i ma 1000. No przekozak, no. Też bym chciał mieć 1000, słuchajcie.